Gdzie jest Kruszynko moja kochana? Tak, tatusiny ponczuszko mój, co tam? Wow! Kto tutaj się obudził nam, co? Mordeńko dzisiaj zaczepiała mnie tak rano. Budził mnie. Odwracał się i rączką tatusia zaczepiał, tak? Mówił, wstawaj, wstawaj tatuś, ja tu jestem, tak? Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny. Oli już nam się obudził, jak widzicie. Patrzy na kamerę, chce nagrywać chłopak. Tak, poczekaj jeszcze chwilę. Tak? O, o, o. Kichanie z kasłaniem razem. Dzisiaj o szóstej pobudkę mieliśmy. Właśnie szkrab o szóstej. Gdzie tam o szóstej? Piątej trzydzieści mnie obudził. Tak? O piątej trzydzieści tatusiowi pobudkę zrobił. O, i mówi, tatuś, wstawaj. Teraz ty kręcisz, ok? Kręć. Aaa, maluszku mój mały, ty się rwiesz, chcesz mówić, jak widzisz kamerę, tak? No to powiedz coś. Powiedz, witam was serdecznie, moi kochani rodacy. Tu Szpaku Junior. Tak? <laughs> Tak? Szpaku Junior? Malutka mordeńka moja kochana. Pączek. Taki pączek, że tatuś by zjadł. Tak? <laughs> O, jeszcze język pokazuje. Tatuś uczył, jak pokazywać język. No, tatuś złe rzeczy uczy. Dzisiaj taki dzień bez planu. Nie wiem, co będziemy robić. Znaczy, na pewno idziemy do lekarza. Chcę iść. Z Oliverem mieliśmy w niedzielę się stawić u pani doktor. Ale pójdziemy dzisiaj. To na pewno. A co dalej, nie wiem. A wizytę u lekarza wieczorem. O piątej pani doktor dostał. Tak, Szpaku? Mordyńko moja. Ty kochany mój. Tatusiny mój. Tak. O, Vanessa śpi jeszcze. Co? Chcesz na rączki do taty? Ja go wezmę na... O, ja, on nie lubi. Znaczy, nie lubi jak ja go noszę chyba, bo ja nie wiem, może ja nie jestem jakiś taki czuły czy coś. Danika jak go weźmie na rączki na przykład, on się tak wtuli, tak kołysze go fajnie, mu tak może mięciutko. Bo mnie tak może nie mięciutko, nie? A, już ktoś się denerwuje, czekaj. No i co? O, o! <laughs> O, o! Kogoś złapałem na kamerze, jak hamak wcina. A? O, o!
Słyszycie, jak oddycha? Tak gwiżdże mu w płuckach. Tak. Co się dzieje, szpak? Hmm. No. Jak idzie za kamerą, patrzcie się. Ali? O, o. Słuchajcie, jak sapie. O teraz. Mhm. Mikrofonu też nie wolno jeść, kurczaczku. No co ty, tatusiowi zjesz mikrofon? Jak to byś będzie nagrywał? A? W ogóle ja już mam mleko na koszulce. Tak nagrywam się tu idzie. Brudne. To już właśnie robota Olivera z rana. Tak? Oha. O hej, tata, zostaw kamerę i się mną zajmij. Dobra. Na razie. Dziewczyny sobie z lunch zrobiły. Proszę bardzo. Mm-hmm. Can I steal one?
Thank you.
Ukradnę jeszcze jednego, bo już jednego zjadłem. Mm-hmm. Ale dobra. Donika mówi, że to dla mnie, więc kurczę, biorę się za jedzenie. Dzisiaj wcześniej obiad. Jeszcze jedną rzecz chciałem wam powiedzieć, że coraz więcej um, no, osób przychodzi na kanał i oczywiście w związku z tym przychodzi coraz więcej nieszczęśliwych ludzi też do nas. E, bardzo im współczuję, ale musicie się uczulić na jedną rzecz, bo te osoby podszywają się pode mnie.
Naluto ang buto mo.
E, zakładają konta jako Mariusz Szpakowski, czy tam Rajskie Życie w Kurniku, komentują, wchodzą na inne kanały, ubliżają innym vlogerom, wyzywają ich i albo mówią jakieś przykre rzeczy, więc jako ja. Więc jak zobaczycie gdzieś Mariusz Szpakowski, Rajskie Życie, Rajskie Życie w Kurniku, to możecie zawsze wejść na ten komentarz, na tą osobę i zobaczyć, czy to ja rzeczywiście, czy to mój kanał się wyświetli, bo, bo coraz więcej tego się pojawia. No i tylko tyle, takie info dla was, nie? My potem jeszcze do lekarza idziemy z Oliverem, żeby pani doktor osłuchała go. To świerczenie i zobaczymy, co powie. Także dzisiaj taki na luźno dzień, bez żadnych wyjazdów. Teraz weekend się zbliża, też nigdzie nie pojedziemy. No. Nie możemy, musimy poczekać, aż dzieciaki się wykurują, ale może być tak, że ja sam gdzieś wyskoczę. U nas od samego rana w zasadzie pada.
Więc taki śpiący, leniwy dzień. Nawet się do szkoły Vanessie nie chciało, aż dziwne. Gdzie ona zawsze do szkoły pierwsza, to taka była. O Jezu. No nie trzeba do szkoły jechać. Danika dzisiaj z Vanessą zostaje w szkole, ja tu mam do roboty do zrobienia na komputerze, więc sobie wziąłem komputer ze sobą. O, teraz można pracować, fajnie. Przyjechaliśmy do lekarza, ale Danika nie chce, żebym szedł z nią, bo boi się, że, że będę niemiły. Znaczy, dla nich to właśnie tak jest, że jak im powiesz prawdę, coś powiesz im, co ci nie pasuje, to jesteś niemiły. <laughs> Tak jest. Także nic nie można mówić, bo co byś nie powiedział, to jesteś niemiły. Rude, rude, czyli wredny, tak? Nie wiem. No. Także trzeba być zawsze miłym, nawet jak cię wkurzają. Trzeba się uśmiechać i mówić, wszystko jest w porządku. No, w sumie to ciekawe. Słuchajcie, powiem wam, że nie wiem, kurczę, co z tym naszym synkiem jest. Byliśmy teraz u lekarza. Zaraz wam pokażę, co dostał. W tej samej klinice, tam gdzie miałem lekką no, spinę z tymi ludźmi, którzy tam pracują. I była pa-, inna pani doktor. No i ta pani doktor położyła Oliwiera na łóżeczku i patrzyła na niego, jak oddycha. Ani go nie osłuchiwała. Nic, tylko stwierdziła, że, że ten lek pomaga, który dostaje i że ta flegma mu się odrywa, ale że no on jako dziecko to nie potrafi tego tak po prostu wykrztusić. No i dlatego to mu tam zalega na tych płuckach. dziesięć sekund później mówi do mnie, że ma pneumonia. Pneumonia, nie wiem, to jest zapalenie Olivera. Czekaj, ona sobie mam mikrofon. <laughs> Dobra, tak dalej. Yy, czekajcie, pneumonia to chyba zapalenie płuc, nie? Tak, zapalenie płuc. Dobra, chodź kochanie. Więc dziesięć sekund później mówi, że ma zapalenie płuc. E, pół minuty później mówi znowu, że może nie ma zapalenia płuc, że może po prostu mu to tam zalega i trzeba poczekać, aż zejdzie i że może to albo wykrztusić, albo e, skałem wydzielić.
I potem znowu mówi mi o tym zapaleniu płuc i powiedziała, że, że najlepiej to jakbyśmy pojechali do szpitala, to zrobiliby rentgen płuc. Ale ona sama nie wie, czy do szpitala powinniśmy jechać. Może jeszcze poczekać lepiej dzień czy dwa i zobaczyć. Dała nam numer telefonu do jakiejś, nie wiem, specjalistki z Tagbilaran, więc jutro z rana będziemy jej szukać. W którymś z szpitali przyjmuje, nie wiemy w którym, w Tagbilaran. Eee, miałem wrażenie, że po prostu ona nie wie, nie wie, co po prostu dolega Oliverowi, nie? Dała nam, teraz z Małgosią rozmawiałem chwilę, coś takiego. Podobno to jest na alergię. Dała nam jeszcze antybiotyk kolejny. Kazała nam go dawać raz dziennie. Razem z tym drugim antybiotykiem. Eee, I dała nam, słuchajcie, to jest o, o co się najbardziej martwię. To. Czekajcie. Nie wiem, czy sfokusowało się dobrze. No i to są właśnie te inhalacje. I gdzieś tam ktoś w komentarzach skomentował pod którymś filmem, że jak się będzie to dawać za często, no to może się zrobić astma. To jest podobno lek na astmę. Dziecko nie ma astmy, a dostaje lek na astmę. Nie wiem. I że jak będzie to przyjmował cały czas, to mu się astma zrobi. I nie wiem, co mam zrobić. Czy mam mu dawać to, czy mam mu nie dawać te leki. Czy po prostu poszukać jutro tej pani doktor w Tagbilaran, czy po prostu pojechać do Tagbilaran, do szpitala. Danika jak usłyszała o szpitalu tam u tego doktora, to od razu zaczęła płakać. Dramat. No i nie wiem, ja na moje oko to po prostu mu się to odrywa. O.
Now where you buy ladies?
<laughs> What you want?
Where you buy ladies?
I don't buy this, mommy buy.
Where where mommy buy
Kitchen's gadget. <laughs> Nie wiem, ask mommy.
Melissa
No. I po prostu się to no, zalega mu w tych płuckach, nie? Nie chce mu się odkrztusić. I teraz już jest pięć...
She said in the sawang.
Vanessa baby, honey, it's very important topic, okay?
Yeah.
Okay?
Więc y, dziecko przyjmuje już pięć dni antybiotyk, cztery dni przyjmował tę inhalację. Po tych inhalacjach następnego dnia zaczął tak świerczeć, nie? Tak oddycha. Ta pani doktor dzisiaj powiedziała, żeby patrzeć co cztery godziny mu robić tą inhalację. Jak zaczyna szybko oddychać, to żeby po prostu mu robić inhalację. Nie wiem, napisałem już tutaj do pani doktor, ta, która nam pomagała przy ciąży, maila, ale nie wiem, czy odpisze. Nie wiem, co mam zrobić. Tamta pani doktor mówi co innego. Ta mówi, ta w sumie nie wie, co, co jest. Jutro rano, bo mamy plan taki na jutro, że pojedziemy szukać tej pani doktor w, w szpitalach, no w Tagbilaran, tak, od szpitala do szpitala będziemy jeździć, ale o ósmej rano przyjmuje ta, ta pani doktor, która mu w ogóle przypisała tą inhalację, ta, z którą miałem tam spinę, więc pojedziemy pierw do niej z rana samego, żeby zobaczyła, powiedziała co i jak, a potem po tym spotkaniu yy, no podejmiemy decyzję, zobaczymy, co ona powie i pojedziemy szukać tej pani doktor, ewentualnie w Tagbilaran, a jak jej nie znajdziemy, to nie wiem, to nie wiem, czy do szpitala po prostu nie podjadę, żeby ją tam go przebadali, przyjęli do szpitala i żeby, nie wiem. No Danika jak usłyszała szpital, to od razu łzy, zaczęła płakać, już sobie wyobraziła pewnie jakieś kroplówki, wbijanie welfromów i tak dalej. Wiecie, jak to mama to przeżywa bardzo. Zresztą o, obok. Jednak się nie pogodził z tym, co... <laughs> Danika, how you feel? Huh? Danika tu smutna. Huh? You okay? Huh? No to
Yeah, I'm just worried about Ollie.
Danika się przejmuje. A jego jak pani doktor położyła na tym łóżeczku tam w, dzisiaj w tym gabinecie, to tak mu się na żarty zebrało, zaczął się śmiać, zaczął gaworzyć, spodobało mu się tam.